Elo, elo, ja jestem kolorowy zero dwa, a to jest pierwszy odcinek serii Zagraj w Minecraft Multiplayer. Są z nami Aventus osiemdziesiąt dziewięć i Riddick.
Yo, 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 yo!
Yo, yo, yo.
Przywitajcie się. To są pedały, więc...
Eda.
więc... więc tego.
Tyś jest.
Ja nie jestem pedał.
Czym ja pośledził?
Ej, bo zaraz dedna!
O, creeper! Fuck, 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 fuck!
To zamykaj to.
Tak, wszyscy mnie kochają. Tak, wszyscy oczywiście mnie kochają. Zawsze lubią mnie tulić.
Ta.
Odsuń się, bo mi kleja zasłaniasz.
Twój klej zasrany.
Wow.
Tak, nasze klimaty.
<laughs> Yo, creeper!
Ej, bo to wysadzi, weź to zawrzyj, nie wyłaź.
<laughs>
Nie byłaś!
No czek...
Ej, no wysadzi nam chatę, a pało.
A on panom wysadzi.
Czekaj! O, bronia! O, giń! Ja.
Jest!
Godą ci, ja już mam doświadczenie. O, kości!
Widziałem poprzednim razem.
Ej, macie darmowe itemy.
Ta, fajnie.
No idę tych owiec szukać. Ej, a tyś miał kamień te grzyby tnyć, nie?
Okej.
Ja miał grzyby tnyć, ale ja się bawił w tego. Wiesz, programem, frapsem.
Shit!
Okay. <laughs> Widzę twoje doświadczenie.
I zaś będą
Ej, tepnijcie mnie!
<laughs>
lagi.
Zostawcie wszystko, no mnie tepnijcie. Ej, tym borok na grzybie był!
Tepnij go.
Albo dobra, nie tepujcie, bo ja blisko chaty.
Trafisz?
Ja.
Lol. Ej, Rafał.
Jak będziecie widać, widać, jak będziecie widzieć kicającego Aventusa, to to jejo.
A co z teleport... No, leci tu jakiś bot.
Dobra, widzę go, widzę go.
Ej, weź się z tym klejem.
Pata. No, expo sypło!
Nie, muszę tego kleja narobić. Jeszcze ostatni T.
Boże, jaki maniak.
Węgiel. Idźcie załatwię węgiel.
Nie ma węgla.
Idźcie.
Ej, żelazo znojd!
Ja miał grzyby tneć, jojda po węgla. Jojda po te złoto, ja was bąkę w dupie idę.
Węgiel załatw.
Dobra, spokojnie.
A dobra, mum, mum, mum.
W skrzynce je, ej, jo kopia!
Jojda na dół, jojda na gruba. No, na kopalnia.
Kopać węgiel. Oni... O, nasi widzowie będą wiedzieć, co to jest grubo, a jak nie, to se w słowniku sprawdzą.
Dobra.
Słownik śląski, polecam, bardzo ciekawa literatura.
Ja. Idę na dół.
Ej, mi chyba tak ze siedem razy ten pasek expa wskoczył, nie?
No to też to mamy.
No, jak my twoi wtedy zbierali, no to no chyba z pięćdziesiąt razy sko- O, creeper, oh fuck.
A, jeden skill! Krytek musiał.
E, pomu... E, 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 e.
Ja nie mogę. Żal. Muszę popuścić zaraz. Moje złoto, moje
Riddick, what are you doing?
<clears throat>
Riddick, co robisz?
Yy, Właża klej.
A zauważyliście, że w wersji um, jeden osiem jeden szybciej się... Dirt rozwala się szybciej niż trawa.
No nie wiem, nie wiem.
Co, ty, ty szybciej niż trawa, a ty to samo. Tyle, że to jest z trową, a to jest bez trowy.
Ale mi się wydaje, że ten dirt idzie szybciej jednak niż grass.
A to nie wiem. Głupie zombiaki, idźcie mi stąd. A nie expa nie siejecie. To by trzeba sprawić.
Eee, jakby się ktoś pytał, spawia e, to kaj pierdykło.
Tak, Enderman. Zabija. Pot. Jakieś chadziajskie te Endermany. Rechty glamskie. Zwalili je. To miało być wielce. Eee, kurde, jakie to miało być. A tu dupa. Dwa hity i śpi.
Taki potężne.
O, a tu dwa hity i śpi. On mi miał dwa, dać dwa hity i on miał spać, a nie. Ja mu dwa hity i śpi. Wychodzę stąd. Wychodzę stąd. Wychodzę stąd. Mogłem nie robić takich okrągłych tych schodów.
Wiesz co ja ci rzeknę?
Co?
No comment.
Dokładnie. Poszukajcie jeszcze kleja.
Ja mam piętnaście...
Wal się z twoim klejem. Kaś twój klej. Ja nie...
Wiesz, jak mam twój klej? No.
To chociaż drewno pozbieraj, Pało. Się przyjdzie na dach.
No kurde, ja te grzyby rozwalą.
Na dach! Zbieraj tam, rozwalaj te drzewa. Nie właź do chałupy. Zbieraj drewno.
Drzewa. Chwila! Hm. Dobra. Mom, no dobra. Idę już zbierać te drzewa. Te drewno! Drzewa i dociąć.
Na dach się zda.
Na dach się zdo. Czy...
Hmm, ciekawe czym by się to rozwalało. Może nożyczkami? Nie.
Co, drewno?
Ej, właśnie! Ej, ja wiem co, mam fajny pomysł. Mam nożyczki, nie?
Żywopłot zrobić?
Wezna y, ten. Liana wezna.
Po co ci liana?
Na chata się dowiesz, jak to fajnie będzie wyglądać.
No to se dej. Po pierwsze tę chata trzeba powiększyć.
Pokicz.
A niby jak to wziąć?
Normalnie, nożyczkami.
Normalnie nożyczkami.
I rozwalej, rozwalej.
Ach, rozwalać.
Liście też idzie wziąć. Na żywopłot.
Ale jak to zarąbiście wygląda? No epic.
Jaki syf! Takiego czegoś mi nie zostawiaj.
<laughs> Dlaczego takiego czegoś mi sam nie stawiaj, sam to stawiasz?
<laughs> Bo to jest bot. Ej, a w ogóle z tymi lianami coś idzie zrobić?
Czym?
Idzie, idzie w ogóle na to wejść?
Nie.
Powiesić się na tym idzie.
No to jakiś szajs. To nie taki detal. Mogłoby na to iść wejść.
No ale fajny detal.
My sam mamy pełno grzybów, a tych muchomorów nie ma.
Ten sam dali, ten klip przetapią. No nic, zabija cię.
To jest mania.
O, jeszcze ten piec.
You will be dead.
Przydałby się piec właśnie. Ej, bambus! No, trzcina cukrowa. O. Ale na to bambus go dają, to to ale dobra. Idę se to wziąć. Mam kawałek w dupie, dupie, dupie.
My cię też mamy w dupie.
Cieszę się.
Kicz. Pitch black. <laughs> Ci ze Sparty wjechał. <laughs>
<laughs>
A po kiczu tu wlos.
Nie wiem.
Ej, macie jakie łóż na łóżko? Coś nie macie nic na łóżko oczywiście.
Ej, um, Ray, Riddick, did you have a bone meal?
Nie.
Ja muszę...
Jaki bon.
Bone meal. To
No te białe.
Nie, no.
białe coś, co się z kości robi.
Ja to mam dziewięć.
No to wiem.
Fajnie mamy w ogródku, nie? Też mi się podoba.
Ja nic nie chcę gadać, ale wiecie, że my dali łóżka nie mamy.
No to jak widzisz owce, to zabij.
Joby by się przydała ta.
Tu nie ma owiec.
Kaj my są w ogóle, bez owiec. Ani jednej owcy jeszcze, że gdzie widział.
Na początku ich było pełno.
No co zamiast zbierać, to my nie zbierali, my jak idiotyszy.
Kur... E tam. Tu się!
Ida po ten. Ja dupa,
Fuck, brakło.
Nie wiem.
po nic. Macie nożyczki?
<coughs> Co?
Macie nożyczki?
Ja, no są, kurde, robiłem trzy pary.
Ja mam.
O, dobra, mam.
Ja mam takie pytanie, póki mam zbroja?
Co?
Dla jaj.
Dla jaj to się dzieci rodzą.
Żeby... No, to też, to wiem. Mocie tu drewno, kiedyś chciał drewno. To...
Z Riddickiem godej.
To już zrobię coś takiego. Jo.
LOL! Ej, chodźcie tu no.
Co?
Wszyscy.
Już idę, czekaj chwila, dwie sekundy. Ja sobie coś zrobię, a?
Tużek jest. Uuu, tu jest.
No i...
No, chodźcie. Sprintem! To nie mam węgiel, aha.
No i?
Chodź.
Bambus!
Nie.
Chata N P C-ków? Czy co inny grzyb?
O, w dupę.
Ja. O lol.
Czekaj, suń się, suń się, suń się. No suń się, bo będę skakać.
Czekaj, chciałem nagrać, idioto!
Suń się.
Ej, z tej strony, z tej strony skocz, tutaj lajtowo, nie musisz nikaj skakać.
I nie jest to ta?
Też mi się to wydaje, że to będzie kopalnia.
A nie wiem. Ale to jest całkiem, no, da góra tego.
Ej, mok... Ten, mocie... Aha, dobra.
Pff, ja cię stamtąd nie wyciągnę.
Tą wyjda.
A ja mam łuk, a wy nie.
Noc przyłazi.
No już mam na cztery strzały.
Nie wiem, pierdziela go, spadłem do chaty.
Ja też.
I mnie zostawili, no co za chamy jedne.
A co mnie to obchodzi? Ja chcę ten łóżko, mnie to wali.
Jakbyś tam w tej dziurze kleja znalazł, to powyciągaj.
Jaki maniak. Ty i ten twój klej.
Nie? Ej, ty masz od dziś bana nakleja.
Nie, nie chuj.
<laughs> Ja i chu.
Nasza chata hardkorowo.
No. A szczególnie ta dynia wzeli.
No, ta dynia jest wcale zarąbista. W ogóle kto ją tu dał?
Nie wiem, ja ją normalnie postawię, a ktoś ją wpakował w ziemię.
Na pewno... Na pewno Dawid. Bo ja się dynią nie bawił. Nawet dyni miał.
Hm. Ma ktoś gravela albo coś w tym stylu? Albo flinta.
Ja mam gravel.
Ej, w tym gównie kajoje tam jest dużo gravela.
A flinta masz?
Nie, nie mam.
Widzę wasze niki.
Bo by mi się flint przydał. Ej! Zawala. Dziękuję. A strzały ktoś ma?
Ja. Wszyscy normalnie.
Nie.
Ja mam osiem. To by mi się strzały przy...
Ja mam czterysta piętnaście, cztery tysiące.
Ja, fajnie.
Zajebiście. <laughs>
Ile my tego bambusa mamy?
Shit, jak ja stąd teraz wyjdę, no?
Moje magiczne te drzewko musi być. Patyki, patyki mogą się dać. O, lapis lazuli to wytupić. Dać, to mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. Nie wiem, po co to mięso jest, dobra. Nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. To mi jest potrzebne, to jak chcę, to niech ktoś weźmie.
Coś mu uważaj, za drzwiami coś tam łazi.
Ja nawet nie wychodzę.
By, by do mnie jak mi sam creeper spadnie.
No.
Tu mi nie podchodzi do tego, to jest moi.
Ja. Zaraz zbieram.
A co wy tam jako plantacja macie? Czego?
Kleja.
E, mam prośbę, może ktoś tu podlecieć i mi łopata rzucić?
Nie mam łopaty.
Nie.
Boże!
<laughs> Nie, chuj.
Ja teraz, ja cię sromie nie wyłażę, tam pełno creeperów w loce.
Po coś tam właził? Jeżeli się tam...
Po co tam właził? Bo znajdź surowce, a po co się też kurde włazi?
Dla jaj.
Gdziekolwiek.
A ja co żeś tam ciekawego znalazł?
Surowce!
Czyli?
Żelazo i węgiel?
O, taki to ja nie chcę. Ja jedne zbieram złoto i se diamenta, to mi możesz dać.
No, już mamy w pizdu tego cegieł i to potem se tam wybuduję.
Zaraz ci tam przyda wciepnić. To by było na tyle, ale nie martwcie się. Za niedługo będzie kolejny odcinek, bo to nie jest jeszcze koniec naszych przygód. To jest dopiero pierwsza część, a będzie ich kilka. Komentujcie, subskrybujcie mnie, moich znajomych, takich jak na przykład Wojako, yy, Nielegalną, Aventusa, Riddicka dwa siedem dwa jeden, no i resztę moich znajomych. Polecam te kanałki, bardzo fajne. Mam nadzieję, że mój wam też się podoba. Dziękuję i do widzenia w kolejnych odcinkach Zagraj Wy!
Bottle. These five words in my